Dzień dobry, witam Cię koleżanko i kolego. Zapraszam Was serdecznie w Drim Car do prezentacji wideoraportu materiału na temat konserwacji Hondy Civic Dyszki. E, samochód, który trafił do nas na konserwację podwozia. Będzie tutaj prezentowana wersja ta nasza tak zwana firmowa, gdzie zabezpieczamy każdy detal, każdą śrubkę, każdy gwincik. Nie tylko tak jak zawsze wykonujemy w każdej wersji usługi zabezpieczenie instalacji elektrycznych kabli, odseparowanie tego od płyty podłogowej, ale dosłownie każdą szczegół, każda, e, każdy detal jest tutaj zabezpieczony, bo jest to wersja czarna, a oczywiście zabezpieczony później woskiem bezbarwnym. Jeśli chodzi o naszą Hondę, to rozsiądźcie się wygodnie, a ja tylko przypomnę, że znajdujemy się w Dębicy na Podkarpaciu, a nasz numer telefonu to siedem dziewięć osiem osiem cztery trzy dwa sześć siedem. No to lecimy. No i dokładnie jesteśmy przy naszej Hondzie. Słuchajcie, etap pierwszy. E, można powiedzieć, że etap półtora, <laughs> bo już pierwsza część została za nami. A mianowicie rozebraliśmy sobie wszelkie detale w płycie podłogowej i ją umyliśmy. E, mówimy tutaj o elementach, które mogliśmy zdemontować w tej wersji usługi. A mianowicie dla Hondy Civic dziesięć, czyli wersja bez demontażu zawieszenia, ogranicza nas o demontaż zbiornika paliwa. Z tego względu, że wlew paliwa jest zgrzewany e, i puszczony nad zawieszeniem, co nie daje nam możliwości demontażu tego wlewu i tego zbiornika paliwa w całości. E, to jest jeden taki z takich kruczków, jeśli chodzi o ten model samochodu, ale również wszelkie osłony w płycie podłogowej, tylny zderzak na życzenie klienta, jak również tylna belka została zdemontowana, co generalnie nam da świetne pole do popisu, by zalać profile zamknięte, zwłaszcza w tej tylnej części, gdzie najbardziej jest narażona na korozję, jeśli chodzi o zewnętrzną, czy to korozję szczelinową. E, oprócz tego, jeśli chodzi o zabezpieczenie, jeśli chodzi o karoserię i wszelkie detale w płycie. E, tak jak widzicie, karoseria z zewnątrz jest zabezpieczona, jak również wszelkie detale. E, mowa tutaj o wszelkich śrubach, śrubeczkach, śruby mimośrodowe, od regulacji zawieszenia, czy to gumki, gumeczki, czy kable e, zostały odseparowane, zostały elementy układu paliwowego czy hamulcowego również odciągnięte z płyty podłogowej, zabezpieczone. Konserwacja ma się znaleźć tylko tam, gdzie być powinna. Tak samo również w przedniej części zauważcie, gdzie komora silnika została zabezpieczona i tak naprawdę tutaj przed zapyleniem mamy to wszystko już przygotowane i następnym etapem, jaki będziemy wykonywać, to będą masy uszczelniające na szwy, czyli położenie w tych miejscach mas uszczelniających, gdzie tak naprawdę fabrycznie ich nie ma, by zabezpieczyć od korozji szczelinowej. No i na tym etapie możemy powiedzieć, że możemy zakończyć to ujęcie. Zobaczymy się my, jak będziemy tutaj nakładać te mastyki, a później docelowo już konserwacja na naszą płytę. Oczywiście jest to wersja czarna, nasza firmowa, dlatego detale tutaj najbardziej są podkreślone, zwłaszcza jeśli chodzi o każdy gwincik, każdą śrubkę. E, tutaj jeśli chodzi o te elementy, to wszystko musi być czyściutkie, musi być schludniutkie. Konserwacja nie może się znaleźć na elementach gwintów wewnętrznych czy gwintów zewnętrznych. Oczywiście na końcu łby śrub zabezpieczyć można woskiem bezbarwnym i tak również się to wykonuje, ale te elementy, jeśli chodzi o gwinty, muszą być zawsze zabezpieczone. Ok, lecimy z naszą Hondą.
No i tak, króciutko i zwięźle na temat. Masy uszczelniające położone, także wszelkie szwy zostały uzupełnione właśnie mastykami. Mamy rozlane po wszelkich łączeniach blach pak, tak by wyizolować te powierzchnie przed wilgocią wodą, która mogłaby spenetrować te przestrzenie e, i spowodować przyspieszony e, proces korozji szczelinowej. E, dlatego masy uszczelniające już zostały położone na wszelkie elementy e, szwów i elementy zakładkowe blach, tam gdzie ich oryginalnie nie było. E, dlatego możecie je zaobserwować już na naszej płycie. I teraz następny etap, czyli już docelowa konserwacja. Po mastykach możemy sobie przystąpić do tego e, tematu i w następnym ujęciu nasza płyta zmieni wizerunek na czarny. No i ciach, nasza Honda, Honda i czarne złoto położone, rozlane już po naszej płycie i nie tylko. Pod tylnym zderzakiem mamy już rozlaną konserwację. Pod, yy, jak to mówią, bagażnikiem, ta płyta bagażnika również jest zakonserwowana. Elementy zawieszenia oczywiście. Na ten moment wygląda to, jakby wybuchła tu czarna bomba. No i tak ma właśnie to wyglądać, bo dzięki temu, że zabezpieczona została cała karoseria z zewnątrz, zostały zabezpieczone wszelkie detale i elementy w płycie podłogowej. Komora silnika została wyizolowana, zabezpieczona, tak by konserwacja znalazła się tylko tam, gdzie być powinna. Co nam to dało? Dało nam to, że płyta zrobiła się wtedy czytelna, też rozebrana z tych wszelkich elementów, odseparowanych od tej płyty, pozwoliło to, żeby skupić się na tym, by konserwacja została dolana w każdym calu i detalu. Ale oprócz tego osoba nakładająca tą konserwację też ma pełną świadomość tego, że środek znajdzie się tylko tam, gdzie być powinien. Nie może go i nie musi ograniczać go nic, jeśli chodzi o nakładanie tej konserwacji, że może tutaj nie będę nakładał, bo się zapyli, tu się zabrudzi. Tutaj osoba aplikująca ma się skupić, by konserwacja była do, dolana w każdym calu i detalu. I tak również się stało w tej e, Hondzie na tym etapie. A tuż za moment, gdy tylko konserwacja już podeschnie, zaczynamy rozklejać wszelkie elementy, rozklejać wszelkie detale, wszelkie śrubki, śrubeczki, gwinty, gwinciki. Bo profile zamknięte również mamy zrobione. Oczywiście już dolane w każdym calu i detalu. Słuchajcie, tak to wygląda na ten moment. Jakieś ujęcie i parę wrzutek za chwilę tutaj dołożymy. A my zabieramy się powolutku za rozklejanie. No i ciach! Słuchajcie, detale, detale i jeszcze raz detale, czyli coś, po co tak naprawdę klient do nas trafił i do nas przyjechał. A mianowicie konserwacja położona, a zabezpieczenie ściągnięte. Wizerunek płyty, no wygląda naprawdę fantastycznie. E, o czym tutaj mowa? Mowa właśnie o tych detalach, o tych śrubkach, śrubeczkach, o tych gwintach, gwincikach, gdzie konserwacji nie ma. E, o wtyczkach, o elektronice, która e, znajduje się w naszej płycie. Wszelkie te elementy oczywiście są czyściutkie, niezabrudzone. Wtyczki, wtyczunie, kable, kabelki, e, elementy mocujące, czy to przewodów hamulcowych, e, czy to przewody paliwowe, czy to przewody od filtra węglowego. E, detale na płycie, które konserwacji na sobie mieć nie powinny, nie mają. I właśnie to jest to, Dlaczego te samochody i ci klienci do nas przyjeżdżają? To jest to, że potrafimy zadbać o wizerunek tych samochodów na miarę, na jaką zasługują, czyli usługa powinna być na miarę nowego samochodu, usługa powinna być wykonana właśnie z taką dbałością o detale i o szczegóły, żeby eksploatacja późniejsza tego samochodu nie przysparzała nikomu problemów. Żeby po wejściu pod ten samochód, po diagnostyce, po jakichś czynnościach eksploatacyjnych nie trzeba było godzinami myć kluczy, zastanawiać się co, gdzie, jak, po co i na co. Płyta wygląda czytelnie, wszelkie elementy, na których konserwacja powinna się znaleźć, to się znajduje. Wszędzie tam, gdzie jej nie powinno być, to jej nie ma. I tak właśnie wygląda płyta podłogowa po konserwacji w Drim-Car. Słuchajcie, na przykład na powizerunku tej śruby. Co jeszcze czeka nas? Bo nie wspominamy o tym, a tak naprawdę jest to takim etapem końcowym i zwieńczeniem. E, po pierwsze, zabezpieczenie, tak jak i pokazałem Wam tamtą śrubkę, czy to tą, czy inną. One są oczywiście zabezpieczane, oklejane, tak by nie zostały zabrudzone, by łby śrub były czyste, a gwinty, czy to na śrubach, czy to gwinty wewnętrzne, nie posiadały żadnego środka. Oczywiście to jest spowodowane po to, by zachować odpowiednie tarcie między zwojami gwintów, nie wprowadzić tam materiału, który może czasem e, zasnąć, czasem między zwojów gwintów e, może skruszeć, co spowoduje, że materiał, e, że śruba nie będzie odpowiednio dokręcona i poprzez drgania, które będą nad nią oddziaływać, e, okaże się, że jest luźna, e, ale to taka anegdotka e, pokrótce. Chodzi o to, by rzeczywiście te elementy gwintów były zabezpieczone, a na końcu po montażu e, te wszystkie elementy tych śrub zabezpiecza się woskiem bezbarwnym, tak by nie korodowały. A w starszych autach, gdzie robimy renowację z piaskowaniem, to zabezpieczamy taki charakterystyczny miedziany kolor te śruby, też również po to, by nie korodowały. I to takim małą anegdotką tylko o tym wspomnę. I przedstawiając dalej już naszą piękną, czarną płytę podłogową w naszej Hondzie, przejdźmy do etapu, w którym będziemy mogli też przedyskutować kolejną kwestię. Kolejną kwestię, czyli kwestię montażu. Wszelkie czyste elementy, które były zdemontowane z tej płyty, wlatują z powrotem na swoje miejsce. Mowa tutaj też o tych kablach. One też, pokrótce, dlaczego o tym wspominam i tutaj chcę to podkreślić, zostały odciągnięte, odseparowane od płyty. To, że są czyste, oczywiście świadczy o naszej kulturze pracy, którą prezentujemy, ale dodatkowo świadczy o tym, że konieczność odseparowania większości elementów z tej płyty podłogowej, zwłaszcza dla tej wersji usługi, jest konieczne, by ta konserwacja była dolana wszędzie tam, gdzie być powinna. To samo tyczy się elementów układu hamulcowego, to samo tyczy się elementów układu paliwowego. To też jest pokrótce taką częścią, w której Zwrócimy uwagę na to, że wykonana usługa w ten sposób też nie przysporzy nam jakichś problemów generalnie, jeśli chodzi o gwarancję producenta, bo tak naprawdę te wszystkie detale i jakość wykonana, łącznie z dokumentacją wideo, którą nagrywamy, jest potwierdzeniem i zwieńczeniem tego, że usługa jest na miarę nowego auta i tutaj jeśli chodzi o e, jakiekolwiek zastrzeżenia w stosunku do gwarancji, nie ma. E, elementy, które są odpowiedzialne za geometrię samochodu, odpowiedzialne są za sprawność tego samochodu, są klarowne, czyste, czytelne, a ich znaczniki e, świadczące o tym, że te elementy nie są rozbierane poprzez zabezpieczenie, oklejenie tych śrub i śrubeczek, e, też świadczą o tym, że te elementy nie były demontowane, nie były odkręcane i nie były naruszane. Taka mała anegdota i mała kwestia, jeśli chodzi o już takie podkreślenie tak naprawdę całej istoty konserwacji w Drim-Car. Oczywiście tą wersję usługi to chyba lubimy najbardziej. Jest takim konikiem naszym, taką wizytóweczką, z którą możemy się utożsamiać. Yy, następny etap to jest montaż, yy, bo tutaj akurat jeśli chodzi o Hondę, to nie ma wiele, ale montaż otworów technologicznych, yy, czyli gumek i gumeczek. Yy, zakładamy z powrotem je na yy, swoje otwory, yy, bo profil zamknięty, który został wykonany, oczywiście już dosechł. Yy, teraz możemy yy, to już zrobić, nie zrobimy z auta wanny. No i kolejny etap, czyli yy, przygotowywanie samochodu yy, do Do, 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 do montażu. Będziemy wkładać z powrotem wszelkie elementy, czyli wrzucamy już tylny zderzak, tylną belkę, wrzucamy wszelkie podzespoły od tego samochodu, składamy i na końcu krótkie, krótka wrzutka, że płyta jest złożona z układem wydechowym, osłonami termicznymi i widzimy się na zewnętrznym, jak będziemy przygotowywać auto do odbioru. Tam jeszcze parę słów na temat kosztów.
No i jesteśmy z Hondą, słuchajcie, Honda oczywiście już poskładana na gotowo, czyli wleciały wszelkie detale, które były ściągane, wszelkie elementy, które były demontowane, czyli układ wydechowy, osłony termiczne, e, osłony w płycie podłogowej, osłony nadkoli. E, to wszystko zostało już wtórnie wymyte, zamontowane, no i prezentuje się następująco. Płyta podłogowa w tym momencie wygląda rzeczywiście, jakby ta konserwacja była wykonana, zanim samochód został złożony. E, każdy detal na tej płycie, tak jak i podkreśliłem to wcześniej, e, jest czyściutki, jest schludny, niezabrudzony. Kultura pracy została zachowana na tym poziomie, z którym chcemy być kojarzeni i chcemy być utożsamiani. Dlatego już możemy powiedzieć, że następnym etapem, jaki mamy do wykonania, to opuszczenie samochodu, wykonanie pełnej dokumentacji, którą klient, właśnie klientowi nagrywamy, czyli dokumentacji wideo, dokumentacja fotograficzna indywidualnie zawsze do każdego samochodu jest tutaj załączana, no i gwarancja na piśmie, gwarancja pięcioletniej gwarancji z naszej strony. No i możemy śmiało dzwonić po klienta, że auto jest już gotowe. Także widzimy się na zewnętrznym, to jeszcze porozmawiamy na temat ceny. No i bęk, jesteśmy na końcu prac. Jeśli chodzi o zestaw dla Hondy i jeśli chodzi o koszty, e, tak naprawdę tutaj to, co zakończyliśmy, jest już zwieńczeniem całego sukcesu. Samochód został złożony, została przygotowana gwarancja na piśmie, została przygotowana fotodokumentacja, no i raport, który nagrywam. No i koszty. Koszty dla tego samochodu, dla tej wersji usługi. E, tutaj oczywiście z wybranymi dodatkami, czyli e, dodatkowo tam masy uszczelniające na połączenia blach, e, które klient wybrał. E, kończą się w kwocie
Dziewięciu tysięcy złotych.
na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I takimi kosztami trzeba było się, na takie koszty trzeba by się było przygotować dla tej wersji usługi, tak jak została wykonana ona właśnie i zaprezentowana. Ok, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do następnych naszych wideoraportów, które już wkrótce się też yy, będą na naszym kanale, bo będą ciekawostki, będą takie same niż Lexus R X czterysta pięćdziesiąt hybryda, czy oczywiście Mazda sześć. Także dziękuję za... No i do zobaczenia przy następnych filmach.